Kończymy wirowanie miodu rzepakowego w pawilonie. Pozostał nam ul numer trzydzieści dwa. Zobaczymy, co tutaj przyniosły nam. Jaka sytuacja. <clears throat> Nagrywań w ulu trzydzieści dwa pilnuje kierownik studia nagrań Mateusz Wysocki. Mój najstarszy wnuczek. I przypilnował, żeby i wirowanko tutaj też nagrać. Więc zaczynamy. Tradycyjnie otwieramy dołem, żeby pszczółki mogły se... Ta tu jaka sytuacja. Więc tu odbudowały kawałek plastra, któryśmy wycięli. Tu zasklepiły już w większości czerw trutowy. Będzie, w tygodniu będziemy wycinać. Tutaj odbudowały stawioną węzę. Ramki przestawione do nadstawki uzupełniły miodem. Ramki są pobielane. Takie widać, że, że, że tam doniosły miodu. Miód jest dojrzały. I tutaj no, trzeba je pozbawić tego ciężaru miodu, prawda, bo ten ciężar miodu weźmie na siebie tutaj, przejmie pszczelarz tym razem. Więc zaczynamy, otwieramy tą kondygnację, w której akurat pracujemy, tutaj drugą, prawda? Trochę podkurzacz nam zginął. Troszkę dymku damy. Przedstawimy się, że to my pszczelarze, nie, nie niedźwiedzie, że to legalny odbiór miodu, że to nie mają co się buntować, bo o, trochę strzepiemy. Proszę, jak tutaj maszerują te, zmieciemy. O, piórkiem i tu już jest zasklepiona część miodu. Ten miód już jest w tym plastrze jest dojrzały. Przekładamy rameczki z miodem do skrzynki transportowej.
Wirowanie to już jest końcówka. Ostatni w pawilonie. Na zewnątrz mamy tam jeszcze kilkanaście. Kilka będziemy wirować, ale tu w pawilonie to już jest ostatni ul. O. Tak to się odbywa. Średnia do tej pory wywirowanych z rzepaku, z pasiek jest w granicach około osiemnastu do dziewiętnastu kilogramów. Czyli jak na ten rok taki byle jaki udało się utrzymać w sile rodzinę. Jak zakwitł rzepak, jak zakwitł rzepak, to miał kto zbierać ten miód. Pogoda kilka dni piękna była, bardzo wydajnie pracowały. Zostały tu przywiezione na rzepak do Mgowa. Mają tu do dyspozycji kilkadziesiąt hektarów rzepaku. Do rzepaku mają sto pięćdziesiąt metrów, więc te loty były bardzo efektywne.
Jak spadł z niego, to jeszcze ją tak zaczął gryźć. Ale tej ramki nie pokażemy. <laughs>
Czemu? To jest bardzo ładna ramka tutaj za, zasklepiona cała z miodem, pełna miodu. A że miała trochę jakieś przeboje w międzyczasie, no to nic nie szkodzi, ale pszczoły ponaprawiały wszystko. Miodek przyniosły. Prawda? Także tu też zasklepiona z tej strony cała.
Pokaż jeszcze raz.
No, piękne. Dojrzały miodek, gęsty. Ten miód ma około szesnaście procent wody. Taka, taki gęsty w tym roku też jest.
Co to mateczniki są?
Tak, to były miseczki matecznikowe, a one są puste. Nie wykorzystały ich na razie. Dobrze. Miodek zabraliśmy, uzupełniamy im, żeby już nie być aż takim złym. Uzupełniam ramkami wybudowanymi, co prawda puste. Zostało tam tylko do wylizania trochę. I trzecią kondygnację uzupełniam wybudowanymi ramkami. Tak, jaśniejsze tutaj środeczek, ciemniejsze przed wycięciem wstawimy do, na zewnątrz. Mniej chętnie miód kładą, czyli taka sytuacja, że, że naczynia zwrotne oddajemy. Wielokrotnego użytku mają to pszczoły.
Tak. No i tu żeśmy ograbili tą trzecią kondygnację, ale legalnie, legalnie, bo przecież to było w kontrakcie. One wiedziały o tym pewnie, że ja im tu tłumaczyłem. O, przekręcił ktoś. Trzecią kondygnacjęśmy im ograbili, ale to już wybrane, można zamknąć, mogą pszczoły się tam chować. Zobaczymy tutaj, co nawojowały na tej kondygnacji. Tu zostały jeszcze ramki z komórkami czerwiu, to zostawimy to. Tu coś musimy wyjąć, żeby dostawić węzy, ale tu nie, nie pokończyły budowy. Która to jest godzina? Dziesiąta. To jak rzepak kwitł, to już był nakrop świeży. Tu widać jeszcze nie ma. Ale to wyjmiemy, żeby, żeby poluzować trochę do budowania miejsca. O, tu już odbudowały ramki. Już trochę miodku tu też przyniosły, ale to rozstawimy do ścianek, na boki. O, tak. A tam wstawimy, w środeczek wstawimy im znowu węzę, żeby tutaj nie czuły się niedocenione. Chcą nosić, budować. Młode pszczółki się wygryzają, chcą wszystkie swoje role, bo wtedy najlepiej się to, najefektywniej i najlepiej się sprawdza pszczoła po, na poszczególnych funkcjach, w tym również na jako woszczarki przy produkcji wosku. Jak nie mają co budować, to chodzą i gubią też płytki wosku wytwarzane, gubią, a to ze strony pszczelarza marnotrawstwo. To jest cenny produkt wosk pszczeli. Muszą mieć zawsze możliwość wbudowania. Pszczoły też muszą wszystkie swoje etapy przechodząc, wszędzie się sprawdzić, wszędzie jako karmicielki, porządkujące, jako te, które odbierają miód i, i niosą do komórek. O, i to i również jako woszczarki. Wtedy jest w pełni wartościowa pszczoła. Tu troszkę im popukaliśmy, ale zapraszamy do środka. Okna będą pozamykane, tylne wejścia. Pozostałe zapraszamy do frontowych drzwi. Kierownik, y, no tej, co ty jesteś za kierownik? Kierownik od
Od nagrań i też od logistyki.
studia, studia nagrań
I logistyka.
i logistyki. Kierownik zważy ten, ile to tym waży dźwigni, no to Ile im wpisać?
No tak ze dwadzieścia pięć kilo dobre.
Wpisujemy wirowanie, ósmy czerwiec. Węzy dostawiliśmy dwie ramki. Miodu, e, trochę, żeby im się w głowach nie przewracało, to zrobimy osiemnaście kilogramów. O, i, czyli tak mniej więcej średnią. Średnia w pasiece. Rekordzista miał około czterdzieści kilogramów. Tak?
Mm.
I to było sporo takich mocnych. Ten jako średniak, prawda, spisał się osiemnaście kilo. Daj Panie Boże, przy drugim wirowaniu również. O, i w ten sposób trzydzieści dwa mamy załatwiony. Miód do wirowania. Może nagramy jeszcze jakieś ule, jakiś ul na zewnątrz, to, no to zobaczymy jeszcze. W każdym razie na razie dziękujemy, kłaniamy się.